Dobra, kolejny test vlog. Jest wczesne popołudnie, jest wczesny ran. No, jest głównie 6:50. Nie chcę się wrzucać odcinka, ale wiem, że muszę wrzucić ten odcinek. No tak, muszę wrzucić odcinek. Po pierwsze, to muszę wrzucić odcinek. Tak. Dałem playlistę Escape, ale na razie nie przejdę żadnego Escape'a, bo nie mam. Wrzucicie mi jakąś mapę, ja was bardzo proszę. Bardzo proszę o jakąś mapę Escape. Nie mam na razie co przechodzić, gdzie przechodzić, jak przechodzić. Bardzo was proszę. No i też jakąś instrukcję, ja nie jestem dobry w takich rzeczach, proszę was. Bardzo was proszę o to. Jesteście moimi widzami, wyświetleniami. Oglądacie mnie, to znaczy, że podobam się wam. Dobra. No dobra, może nie podobam. Tyle łapek w dół dajecie. Ale no dobra. Jak mnie nie lubicie, to mi nie dawajcie. Nie wchodźcie na moje filmy nawet. Co? Bo co ja wam dam? Ja nie vlogi, odcinki, tylko że nie mam serwera, do mnie nie zna. Jeszcze ostatnio mi się save z nagraniem z kolegą zrąbał. No to jest też gorsze, wiecie. Ale dam ten, nie dam tego save'a. Dam kolejny odcinek, jak dam kawałek zrobili, bo tamto to był prolog, 5 minut chyba graliśmy. No i tak, właśnie, kolejna rzecz. Z tym konkursem. Nie, ja go kończę już, nie mówiłem, że na tydzień, ale nie. Ja to kończę dosyć jasno. To jest, nikt tego nie chce. Dobra, jeśli poza odcinkiem na przykład może ktoś w tym odcinku się z tym zgłosi, no to może im dam nagrodę. Jeśli nie, to ja tylko wala. No i po prostu nie. Nie będzie konkursu i koniec. I nie będzie mojego Skype'a, GG i Steam nie będziecie mieć, ani serii ze mną nie nagra. To jest koniec tego konkursu. Mam tylko w dupie. Dobra. To chyba tyle ogłoszeń. No dobra. Tak właśnie, jeszcze kolejna rzecz. Tak. Mówicie mi o słuchawkach sam, jakaś mikro kup se. No patrzcie, to moje mikro i słuchawki. No ale oni już nie działają, dlatego ja nagrywam z głośników z mikro, wszystko z laptopa, więc sorry, kamerka też z laptopa, no sorry, sorry, mówię, ale serio ja mam tylko to, już to nie działa, więc nara, sorry i powodzenia. Subskrybujcie, łapki w górę, nie w dół, ja was o to błagam, nara.